Szanowni Państwo, jesteśmy w Sejmie, a naszym gościem jest pan Janusz Korwin-Mikke. W ramach technologii Open Source między innymi zajmujemy się również kwestiami związanymi z kryptowalutami. Panie Januszu, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie dzisiaj do Sejmu. Natomiast mam do Pana pytanie. Jak Pan ocenia wpływ kryptowalut na gospodarkę i na technologię?
Na razie jest minimalny, a to z powodu małego rozpowszechnienia kryptowalut. Ja zresztą słyszałem tylko o bitcoinach, bo o innych nie słyszałem. Oczywiście walutą jest to, co ludzie chcą przyjmować jako waluty. Podczas okupacji na przykład ukradziono Niemcom wagon zupy żółwiowej, której nikt w Polsce nie chciał jeść. Ten wagon służył jako waluta. Ktoś powiedział, ja ci dokładam 10 tysięcy plus dokładam ci wagon zupy żółwiowej i tak ten wagon przechodził z rąk do rąk, stojąc cały czas na bocznicy. Dobrze ukradziony. Także to jest waluta i bitcoiny no, są duże obwarowania. Obwarowania przeciwko oszustwom bitcoinowym, powiedziałbym właśnie niezłamywalne, o ile się orientuję. Więc którzy się orientują, ludzie biorą te bitcoiny. Trzeba pamiętać, że rządy będą zawsze zwalczały bitcoin, jeżeli tylko staną się bardziej popularne, a to z tego prostego powodu, że rządy sporą część swoich dochodów czerpią z okradania ludzi, czy z podatku emisyjnego, czyli krótko mówiąc do druku pieniądza, a no ci, co mają oszczędności w bitcoinach, ci się nie dają okradać, więc gdyby wszyscy obywatele przeszli na bitcoiny, no to wtedy rząd by stracił rocznie ze 20 miliardów, więc no, to jest problem.
No właśnie, takie chciałem zadać drugie pytanie. Jak pan prognozuje, czy w momencie, kiedy kryptowaluty będą zdobywały coraz większą popularność, jak wtedy będą się zachowywali regulatorzy państwowi?
Zostaną zniszczeni. Znaczy nie regulatorzy państwowi, tylko bitcoiny zostaną zniszczone. Jak mówił Jerzy Bernard Shaw, Kościół anglikański zniesie krytykę 9/10 swoich dogmatów, ale nie zniesie krytyki 1/10 swoich dochodów. No, to właśnie byłoby to.
Panie Januszu, a mam takie pytanie odnośnie technologii. Czy tak wstępnie już rozmawialiśmy tutaj przed nagraniem, ale czy obiło się panu o uszy takie pojęcia jak system operacyjny Linux czy Open Source?
Ale to nie jest nic nowego, to już chyba z 10 lat temu część moich ludzi operowała w Linuxie, mój syn zresztą lubi Linux. No ale no on jest, trochę odbiega od systemu operacyjnego takiego opartego o Windows, więc ludzie niechętnie na to przechodzą, po prostu przyzwyczajenie niestety działa.
A jak pan ocenia w ogóle wpływ na gospodarkę, zwłaszcza na postęp technologiczny, takiego ruchu w oprogramowaniu, które się nazywa Open Source?
No tak, to jest bardzo ważne, bo to łamie monopol, czy właściwie quasi monopol wielkich firm, tam typu Microsoft czy coś takiego. No i dobrze, i bardzo dobrze, że to istnieje. No i każdy może niejako tutaj z tego czerpać i nawet dołożyć własną cegiełkę przy odrobinie wysiłku. Odrobinie wysiłku. Na razie to też powtarzam, jest mała społeczność, to jest chyba jakieś 8-9% ludzi korzysta z tego.
Około 5% Linuxa, tak, na PC tak.
Około 5 nawet, tak, no to około 5, no właśnie.
Na serwerach troszeczkę więcej.
No ale tak, właśnie mówię, to jest parę procent na razie. No i przypominam, że Microsofty i inne jeżdżą po świecie i oferują łapówki prezydentom różnych państw czy premierom za przechodzenie na utrzymanie ich pieniędzy. Na przykład Polska, nie wiadomo dlaczego we wszystkich urzędach korzysta z Windowsa, zamiast korzystać z Open Office'a. Ja korzystam z Open Office'a na przykład, prawda? I nie czuję się pokrzywdzony. Jednej rzeczy mi brakuje w Open Office, mianowicie możliwości zamiany znaków poprzez stawianie znaków porządkowych, czyli tam przerwa między wierszami i tak dalej. W Wordzie mogę to zrobić, a w Open Office tej możliwości nie ma. Nie wiem dlaczego, bo jest dość, dość prosta moim zdaniem technicznie, ale nie ma tej możliwości. Ale poza tym moim zdaniem Open Office jest lepszy. Lepszy jest, krócej się zapisuje, to widać po objętości, jaką zajmuje w komputerze, więc zdecydowanie wolę Open Office.
Jak wiemy, w Polsce powstają systemy, które starają się coraz bardziej inwigilować obywateli. Takim systemem jest na przykład JPK, jednolity plik kontrolny, za pomocą którego przedsiębiorcy wysyłają na serwery ministerstwa, tam Centrum Przetwarzania Danych, Ministerstwa Finansów, swoje rejestry zakupów, sprzedaży. Jak wiemy, powstały centralna baza rachunków bankowych. Jak pan ocenia te dążenia, które tutaj służą temu, żeby zwiększyć tą inwigilację obywateli? Łącznie również chodzi tutaj o telekomunikację.
No szczerze mówiąc, ja tutaj nie przesadzam w histerii, a to z tego powodu, że Amerykanie podsłuchują na przykład wszystkie, ja byłem w Stanach, widziałem, jak to działa już dawno, Podsłuchują wszystkie stacje telewizyjne, wszystkie telefony i tak wszystko mogą podsłuchiwać, no ale co z tego, kto to odsłucha potem, więc mogą sobie wszystko zanotować. To mi przypomina zbója Gębona z jednej z nowel Stanisława Lema, który to zbój zbierał informacje, rabował podróżnych z informacji. No i oni skonstruowali mu demona drugiego rodzaju, który będzie dawał wszystkie informacje możliwe, same prawdziwe. Więc on ich wypuścił i ten demon zaczął im dawać prawdziwe informacje, jakie są rozmiary dziurki tylnej warłajów na planecie takiej i takiej, prawda? I same prawdziwe informacje. Otóż te służby specjalne mają te informacje i szczerze mówiąc są nimi całkowicie zatkane. Ale służby fiskalne, no, pracowicie to przeglądają i czasami na coś trafiają. <coughs> Miałem skandaliczną sprawę, kiedy rząd niemiecki przekupił bank w Liechtensteinie i wykupił dane o podatnikach, którzy rejestrowali się w Liechtensteinie. Chcę powiedzieć, że Liechtenstein jest bardzo dzielnym państwem, bo odmówił ugięcia się przed dyktatem Niemiec. Tak samo zresztą jak się odmówił przed ugięciem trochę sowieckich, które Sowieci zażądali, żeby zwrócono im białych Rosjan, którzy służyli w armiach niemieckich po II wojnie światowej. I Amerykanie ich wydali, Anglicy, Francuzi, a jeden Liechtenstein nie wydał tych Rosjan, którzy do niego uciekli. I muszę powiedzieć, że po 1956 roku ambasador sowiecki z uznaniem mówił o Liechtensteinie, bo oni cenią ludzi, którzy są samodzielni, natomiast pogardzają takimi, którzy się przed nimi płaszczą.
Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą konferencję i dziękuję za tą chwilę, którą Pan znalazł na wywiad.